Przychodzi w życiu moment, gdy ból przestaje być hałasem i staje się językiem. Tajnym językiem, który potrafią odczytać tylko ci, którzy kiedyś cierpieli w milczeniu. Słyszysz ostre słowo i się nie obrażasz, bo słyszałeś o wiele gorsze. Odczuwasz czyjąś nieobecność i nie popadasz w rozpacz, bo już wiesz, że najgorsze porzucenie to to, które sam sobie zadajesz. Obserwujesz, jak ludzie odchodzą i zamiast gonić za nimi oddychasz, bo wreszcie rozumiesz. Ból, który cię złamał, to ten sam, który cię odbudował. Być może spędziłeś lata, próbując zrozumieć, dlaczego tak bardzo bolało. Próbując odczytać, czemu niektóre gesty zapadły ci tak głęboko w pamięć, dlaczego słowa wypowiedziane w ułamku sekundy prześladują cię przez dekady. A odpowiedź, bolesna w swej prostocie, jest taka, że wierzyłeś, oczekiwałeś, kochałeś całą duszą i w zamian otrzymywałeś połówki, okruchy, chłodne milczenia. A co najokrutniejsze, zamiast się wycofać, dopasowywałeś się, próbowałeś zmieścić, próbowałeś przypodobać, próbowałeś zasłużyć na miłość jak żebrak proszący o uczucie i w tym wszystkim zatraciłeś siebie. Carl Jung napisał: dopóki nie uczynisz nieświadomości świadomą, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. I być może takim było twoje przeznaczenie aż dotąd, cierpieć w milczeniu, podlegając wzorcom, których nie rozumiałeś. Myśleć, że problem tkwi w tobie, że jesteś zbyt wrażliwy, zbyt potrzebujący, zbyt intensywny. Tymczasem wszystko, czym byłeś, to pełnią. A ból wkroczył, bo nauczono cię, by się rozczłonkować, aby zostać zaakceptowanym. Ale jest coś, czego nikt ci nie powiedział. Nadchodzi chwila, gdy dusza się męczy. I kiedy męczy się milczeć, zaczyna się przebudzenie. Prawdziwe. To, które nie potrzebuje pięknych fraz ani duchowych obietnic. Przebudzenie rodzące się z wyczerpania, z przemęczenia cierpieniem z tych samych powodów, przy tych samych ludziach, nosząc te same ciężary. Dzień, w którym patrzysz w lustro i zamiast pytać, dlaczego to wciąż boli, mamelana mówisz, to już do mnie nie należy. I wtedy wszystko się zmienia. Uświadamiasz sobie, że świat może pozostać taki sam. Ludzie ze swoimi nieobecnościami i wymaganiami będą nadal istnieć. Ale coś w tobie zamilkło. Część, która kiedyś błagała, teraz obserwuje. Część, która kiedyś odpowiadała tym samym, teraz rozumie. Część, która kiedyś się raniła, teraz chroni się miłością, bo gdy budzisz się dla siebie, nie ma już miejsca dla tych, którzy tylko potrafią ranić. Kiedy patrzysz na siebie prawdziwymi oczami, nikt nie może cię już zapomnieć, bo ty sam pamiętasz, kim jesteś. Ten film jest dla ciebie, który się zmęczyłeś.
który zbyt długo płakał w ciszy, który winił się za rany, których nie zadał, który był zbyt lojalny wobec tych, którzy nigdy nie mieli odwagi dostrzec cię w całości. Ten film nie ma cię nakłonić do reakcji, ma cię podnieść. Ale nie z gniewem, z jasnością umysłu, z nową, głęboką siłą, która rodzi się, gdy postanawiasz, że nic i nikt już cię nie skrzywdzi. Nie dlatego, że się zahartowałeś, ale dlatego, że wreszcie się uzupełniłeś. Jeśli czujesz, że nadszedł ten moment, weź głęboki oddech. Poczuj, co ten ból jeszcze chce ci pokazać i przygotuj się, bo od teraz zaczyna się proces. Nie magicznego uzdrowienia, ale autentycznego odrodzenia. I jak mówił Jung, ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Ile razy przysięgałeś, że będzie inaczej, że następnym razem nie pozwolisz, by to przeszło, by to zabolało, byś wpadł w tę samą pułapkę. A mimo to, nawet z wszystkimi obietnicami składanymi w łzach lub gniewie, znów znajdowałeś się w tej samej sytuacji. Powtarzałeś wybór, powtarzałeś wzorzec, powtarzałeś cierpienie. Zmieniają się twarze, zmieniają się konteksty, ale uczucie jest takie samo. Znowu czujesz się mały, zapomniany, niewidoczny, wykorzystany. To nie pech, to nie przeznaczenie, to nieświadomość. To głęboki umysł odtwarzający, jak echo, tę samą scenę, aż będziesz gotów zobaczyć to, co zawsze tam było. Carl Jung ostrzegał z chirurgiczną precyzją. Dopóki nie uczynisz świadomym tego, co jest w nieświadomości, będzie to kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Właśnie o to chodzi. To nie inni wciąż cię ranią. To ta część ciebie, niewidoczna, niezintegrowana, wciąż stawia cię w tych samych miejscach. Ciągle powtarzasz cierpienie nie dlatego, że chcesz cierpieć, ale dlatego, że jeszcze nie zrozumiałeś, co ból chce ci przekazać. On nie wraca z okrucieństwa, wraca z miłosną upartością. Wraca, bo w tobie jest coś, czego jeszcze nie spojrzano z prawdą. Nieświadomość ma ogromną moc. Przechowuje twoje dziecięce doświadczenia, traumy, najgłębsze przekonania o miłości, o zasługiwaniu, o tym, kim jesteś. A jeśli kiedyś nauczyłeś się, że musisz milczeć, aby być kochanym, dziś milczysz bezwiednie. Jeśli nauczyłeś się, że musisz się podobać, by nie zostać porzuconym, poddajesz się aż do granic wyczerpania. Jeśli nauczyłeś się, że odczuwanie jest niebezpieczne, zamykasz serce, choć pragniesz bliskości.
A najbardziej bolesne, robisz to wszystko myśląc, że podejmujesz świadome wybory. Ale prawda jest taka, że nie wybierasz. Wykonujesz niewidzialny scenariusz. Stary scenariusz nagrany w milczeniu wewnątrz ciebie. Dlatego powtarzanie cierpienia nie jest głupotą. To wołanie o pomoc. To twoja dusza próbująca powiedzieć, że wciąż są otwarte rany, że są nieprzepracowane cierpienia, że musisz przestać szukać na zewnątrz tego, co można odnaleźć tylko wewnątrz. Bo dopóki nie złamiesz tego cyklu wewnętrznie, świat będzie odzwierciedlać tę samą lekcję. Uzdrowienie zaczyna się, gdy dostrzegasz, że problem nie tkwi w innych. To ta część ciebie, która wciąż wierzy, że zasługuje na mniej, która wciąż toleruje to, co rani, która wciąż myli miłość z nieobecnością, która wciąż nazywa okruchy uczuć ucztą emocjonalną. Gdy zaczynasz to dostrzegać, coś się zmienia. Nie musisz już nikogo obwiniać, ani siebie. Po prostu rozumiesz, że ból nie jest wrogiem, jest posłańcem. A jedyna droga, by już nie cierpieć, to odczytać jego przesłanie. Co się powtarza, ujawnia się. Co się ujawnia, integruje. A co się integruje, przekształca. Od tego momentu historia się zmienia. Przestajesz odtwarzać rany. Przestajesz wpadać w te same emocjonalne pułapki. I zaczynasz kroczyć z jaśniejszym spojrzeniem, jaśniejszą duszą i sercem, które zamiast krwawić wreszcie zaczyna bić z wolnością. Za każdym obecnym cierpieniem kryje się zapomniane źródło. Scena, której być może nie pamiętasz w szczegółach, ale którą twoje ciało nadal odczuwa. Chwila dawno temu, gdy się rozpadłeś, gdy coś w tobie nauczyło się, że bycie całym jest niebezpieczne, że bezpieczniej jest milczeć niż prosić, że lepiej jest przypodobać się niż przeszkadzać. To tam, w tej pierwotnej ranie, świat nauczył cię, że miłość wiąże się z bólem, że uczucie jest niestabilne, że twoja obecność nie wystarcza. I od tamtej pory, nawet nieświadomie, żyłeś, próbując naprawić tamten moment. Carl Jung rozumiał, że każde niezintegrowane doświadczenie zamienia się w kompleksy, jądra intensywnych emocji uwięzione w nieświadomości, kształtujące naszą rzeczywistość nieświadomie. Dlatego reagujesz z taką siłą na drobnostki. Dlatego płaczesz, nie rozumiejąc dokładnie dlaczego. Dlatego odczuwasz strach, gniew, zazdrość, poczucie winy w proporcjach, które wydają się przesadzone. To nie przesada. To echo. Stare echo, pochodzące z miejsca w tobie, które nadal jest zamrożone w czasie. Ta pierwotna rana ma wiele postaci. Mogła być subtelnym odrzuceniem od tej osoby, którą najbardziej kochałeś, emocjonalnym porzuceniem, ciągłą krytyką, chłodnym milczeniem.
Rozczarowanym spojrzeniem, niewypowiedzianym żądaniem, byś był kimś, kim nie byłeś. I by przetrwać, stworzyłeś maski, role, postaci, silnego, grzecznego, niewidzialnego, tego, który nikogo nie drażni, tego, który robi wszystko dla wszystkich, tego, który nigdy nie popełnia błędu, tego, który dźwiga wszystko. I im bardziej oddalałeś się od siebie, tym ból rósł. Ale ten ból nie miał cię zniszczyć. Miał cię obudzić, pokazać, gdzie się porzuciłeś, poprowadzić z powrotem do sceny, która wciąż w tobie pulsuje, prosząc o opiekę. Bo dopóki to zranione dziecko nie zostanie przyjęte, dorosły będzie się sabotował. Będzie przyciągał relacje, w których musi udowadniać, że zasługuje na miłość. Będzie tolerował to, co rani, tylko po to, by nie przeżyć na nowo porzucenia, które kiedyś prawie cię zabiło od środka. Jung mówił, że uzdrowienie wymaga konfrontacji z własną duszą. I ta konfrontacja to nie wojna, to ponowne spotkanie. Usiąść przed swoją historią z uczciwością, spojrzeć na ból bez odwracania wzroku, poczuć bez poczucia winy i przede wszystkim zrozumieć, że nie jesteś zepsuty, jesteś rozfragmentowany. A fragmenty można złączyć. To, czego ci brakuje, to nie siła, to pozwolenie. Pozwolenie, by być sobą, ze wszystkim, co czujesz, ze wszystkimi częściami, które zostały porzucone w imię przetrwania. Pierwotna rana nie musi być przeznaczeniem. Może być początkiem twojego odrodzenia. Ale by tak się stało, musisz przestać uciekać. Przestać udawać, że wszystko jest w porządku. Przestać rozpraszać się hałasem i pośpiechem. Bo uzdrowienie nigdy nie przychodzi z zewnątrz, nigdy nie przychodzi z czasem. Uzdrowienie przychodzi tylko wtedy, gdy usiądziesz w milczeniu i posłuchasz, co twoja dusza próbuje ci powiedzieć od lat. I zawsze mówi to samo, no wróć, zobacz mnie, przytul mnie, wciąż tu jestem. Każdy ma swoją cień. I wbrew temu, co wielu myśli, cień to nie to, co złe w innych. Cień to to, co istnieje w nas, czego nie potrafiliśmy zaakceptować. To uczucia, których nauczyliśmy się zaprzeczać, pragnienia, które uważaliśmy za wstydliwe, emocje, które powiedziano nam, że nie możemy mieć. To gniew, który przełykasz z uśmiechem, to zazdrość, którą maskujesz uprzejmością, to smutek, który ukrywasz produktywnością. To wszystko, co musiałeś uciszyć, by zostać zaakceptowanym. A teraz odwiedza cię w postaci lęku, sabotażu i bolesnych relacji. Carl Jung mówił, że niekonfrontowany cień się projekcje. I właśnie dlatego przyciągasz ludzi, którzy wywołują w tobie ból wydający się nieproporcjonalny. Nie reagujesz na drugiego człowieka, reagujesz na część siebie, którą on ujawnia. Gdy ktoś cię odrzuca, to może nie ta osoba cię rani, lecz uruchamiany przez nią mechanizm w tobie, związany z poczuciem braku przynależności.
Gdy ktoś cię ignoruje, to może nie jego milczenie cię boli, ale ta część ciebie, która wciąż wierzy, że nie zasługuje na wysłuchanie. Tak działa cień, nie przemawia wprost. Objawia się we wzorcach, powtórzeniach, w ludziach, którzy zdają się pojawiać znikąd, ale zawsze wywołują ten sam ból. Nie będziesz wolny, dopóki nie spojrzysz w oczy swojemu cieniowi. A to wymaga odwagi. Odwagi, by przyznać, że część bólu, który odczuwasz, to twój własny. Nie dlatego, że go spowodowałeś, ale dlatego, że jeszcze nie miałeś siły, by go przyjąć. Dopóki będziesz obwiniać innych, robić z siebie ofiarę lub próbować kontrolować wszystko wokół, by nie czuć, będziesz podtrzymywać ten cykl. Cień rozpuszcza się tylko w świadomości, a świadomość zaczyna się od gotowości. Do zobaczenia Jung mówił, nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie figury światła, ale czyniąc świadomą ciemność. To znaczy, że uzdrowienie nie polega na staniu się idealną wersją siebie, lecz na zaakceptowaniu wszystkiego, czym jesteś, łącznie z tym, co budzi w tobie największy lęk. Przyjęty cień zamienia się w siłę, bo gniew, gdy zostaje uznany, staje się jasnością. Strach, gdy zostaje zrozumiany, staje się ochroną. Potrzeba, gdy zostaje przyjęta, staje się miłością własną. Zazdrość, gdy zostaje oświetlona, staje się szacunkiem dla własnych granic. Wszystko, co jest negowane, wypacza się. Wszystko, co jest przyjęte, przemienia się. Nie musisz być doskonały, by nie cierpieć więcej. Musisz być cały, a całość wymaga jasności umysłu, wymaga przestania uciekać od własnego bólu, wymaga zejścia z pokorą do piwnic duszy i usiąść obok wszystkiego, co kiedyś chciałeś zakopać. Bo to właśnie tam, w najciemniejszej części, mieszka klucz do wyzwolenia. Nic i nikt nie może cię już zranić. Gdy już z miłością spojrzałeś na wszystkie części siebie, które kiedyś cierpiały, nie musisz bać się cienia. On nie jest przeciwko tobie. On to ty, błagający, by zostać dostrzeżonym. A gdy zostaje, drugi człowiek traci moc ranienia cię. Bo to, co kiedyś raniło cię z zewnątrz, już nie rani cię w środku. Rozpoznajesz siebie, uzupełniasz się, wreszcie się uzdrawiasz. Istnieje cicha siła, która rodzi się w chwili, gdy przestajesz emocjonalnie zależeć od tego, co kiedyś definiowało twoją wartość. Siła, która nie krzyczy, nie narzuca się, ale zakorzenia się na stałe. Przywiązanie uwolnione. Nie chłodne odcięcie, lecz świadome odpuszczenie, które rozumie. Bo gdy pojmujesz, że nic zewnętrznego nie ma mocy definiować, kim jesteś, świat już nie może cię zranić w ten sam sposób. Krytyka nie destabilizuje. Nieobecności nie łamią. Odrzucenia cię nie definiują. Wciąż jesteś cały, jasny, skoncentrowany.
Carl Jung rozumiał, że większość naszego cierpienia rodzi się z identyfikacji. Cierpimy nie z powodu tego, co się wydarzyło, ale z powodu tego, co to porusza w nas. Z powodu obrazu siebie, który stworzyliśmy, z roli, którą uwierzyliśmy, że musimy wypełniać, z oczekiwań, które rzuciliśmy na drugiego. Przywiązanie to desperacka próba utrzymania przy życiu ideału, uidealizowanego ja, obrazu kontroli, fałszywego poczucia, że jeśli ktoś się zmieni, jeśli cię dostrzeże, jeśli cię pokocha, wtedy będziesz wystarczający, ale nigdy nie jest. Prawdziwa moc rodzi się, gdy odpuszczasz, gdy przestajesz walczyć o to, by cię zobaczyli, by cię zrozumieli, by cię zaakceptowali. Gdy mówisz nie z gniewem, ale z łagodną stanowczością, już tego nie potrzebuję. I właśnie wtedy, w tej chwili zaczyna się wyzwolenie. Bo drugi może cię nadal krytykować, ale ty już się nie zachwiasz. Może cię zignorować, ale ty się nie zgasisz. Może cię opuścić, ale ty się nie zgubisz. Bo centrum nie jest już na zewnątrz, jest w tobie. Przywiązanie uwolnione to nie obojętność, to dojrzałość emocjonalna. To moment, gdy przestajesz błagać o okruchy i zaczynasz kultywować ucztę w sobie. To moment, gdy rozumiesz, że to, co inni o tobie mówią, mówi o nich. A to, co przyjmujesz jako prawdę, buduje lub niszczy twój spokój. To moment, gdy uczysz się mówić nie z czułością, odchodzić bez krzyku, milczeć, gdy wcześniej desperacko próbowałeś się tłumaczyć. Jung mówił, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, wymaga wyrzeczenia się wszystkiego, co nie rodzi się z twojej istoty. I to boli. Boli odpuścić potrzebę przypodobać się. Boli zrezygnować z pragnienia zawsze być w porządku, silnym, kochanym, ale po tym bólu przychodzi wolność. Bo to, co zostaje, to twoje prawdziwe. I nikt ci tego nie odbierze. Znasz siebie. Wiesz, co czujesz, wiesz, co nosisz. I dlatego nie pozwalasz się już manipulować emocjonalnymi szantażami ani oczekiwaniami, które do ciebie nie należą. Uczysz się stawiać siebie, nie gubiąc się. Uczysz się ustępować, nie anihilując siebie. Uczysz się kochać, nie niszcząc się. I to w tym stanie świadomości świat już cię nie dotyka z tą samą siłą. Bo to, co kiedyś cię raniło, było tym, co próbowałeś ukryć. Teraz wszystko jest na widoku. Nic nie jest już bronią przeciwko tobie, gdy zmieniłeś to w mądrość. To jest prawdziwe uwolnienie, nie to, by nie czuć, to czuć wszystko, ale nie być już niczym zniewolonym. To kochać lekkością.
Odpuszczać spokojem, odejść z wdzięcznością i zostać tylko wtedy, gdy bycie nie kosztuje twojej duszy. Gdy osiągasz ten punkt, życie się zmienia. I zmienia się, bo ty się zmieniłeś, bo teraz nic i nikt nie może cię zranić jak kiedyś. Ból znajduje schronienie tylko tam, gdzie jest pustka, gdzie brakuje wewnętrznej obecności, gdzie twoje części wciąż są rozfragmentowane, czekając, że ktoś z zewnątrz wypełni to, czego sam nie nauczyłeś się uznać. Dlatego krwawisz bardziej, gdy jesteś rozdarty, gdy żyjesz między tym, co czujesz, a tym, co pokazujesz. Między tym, czego pragniesz, a tym, co akceptujesz w milczeniu. Między tym, w co wierzysz, a tym, co znosisz. Ale gdy dusza zaczyna się znowu zbierać w całość, gdy przestajesz szukać na zewnątrz tego, co zawsze było wewnątrz, ból nie ma już na czym się oprzeć. Przychodzi, ale nie pozostaje. Carl Jung mówił o całości. Dusza według niego pragnie jedności, nie doskonałości, lecz integracji. Ból jest najczęściej objawem duszy, która zagubiła siebie. Twojego stłumionego światła, ignorowanego cienia przytłumionej prawdy. A uzdrowienie zaczyna się, gdy decydujesz, że nie będziesz już żyć w kawałkach. Gdy zaczynasz przyjmować każdą część siebie z taką samą współczuciem, jakim obdarzałeś innych. Gdy przestajesz czekać, że ktoś cię uratuje i wybierasz z pokorą i odwagą powrót do wnętrza. Być cały to być pojednanym, to patrzeć na swoją historię bez negowania żadnego rozdziału, to czcić nawet swoje upadki, bo wiesz, że to one nauczyły cię podnosić się z większą świadomością. To przytulić to, co bolało, bo tam narodziły się korzenie twojej siły. To przestać dzielić świat na to, co mnie wzmacnia i to, co mnie niszczy, bo dostrzegasz, że nawet to, co wydawało się niszczyć, popchnęło cię ku przebudzeniu. Cała dusza nie zamyka się na świat, wzmacnia się w nim. Czuje wszystko, ale już się nie topi. Dostrzega emocjonalne gry, ale nie wchodzi w nie. Słyszy ostre słowa, ale nie pochłania ich jak prawdy. Bo teraz masz w sobie stabilny grunt. Przestrzeń wypełnioną przez ciebie samego, twoją prawdą, twoją historią, twoim świadomym wyborem, by być sobą, bez rozczłonkowywania się, by zmieścić się w ciasnych ramach. Gdy dusza jest cała, ból może przyjść, ale nie rozłoży cię, nie porwie, nie zdecyduje za ciebie, bo teraz odpowiada twoje centrum. Nie trauma, nie potrzeba, nie rozpacz. To twoja dojrzała obecność. Nauczyłeś się być swoim własnym domem i to zmienia wszystko. Od tego momentu nie chodzi już o ochronę przed światem. Chodzi o kroczenie po świecie z jasnością, która rozprasza każdą próbę manipulacji. Każde ostre słowo, każdą nieobecność, która kiedyś cię rozdzierała. Teraz czujesz, ale nie gubisz się. Dostrzegasz, ale nie toniesz. Kochasz, ale nie porzucasz siebie. To jest cała dusza, nie reaktywna, lecz przebudzona, nie niespokojna, lecz obecna, nie potrzebująca, lecz pełna siebie. A gdy żyjesz w tym stanie, cierpienie staje się rzadkie. Nie dlatego, że życie jest łatwe, lecz dlatego, że ty wreszcie jesteś na tyle cały, by przejść przez wszystko, nie łamiąc się. Gdy dochodzisz do punktu, w którym nie musisz już reagować, to znaczy, że coś w tobie wreszcie się ustatkowało. Nie ma już pośpiechu, by naprawiać, ani presji, by się tłumaczyć. Nie ma już bólu ukrytego za ostrymi słowami, ani lęku kryjącego się za próbą pokazania siły. Wszystko ucichło. I w tej ciszy rodzi się prawdziwa siła. Nie siła kontroli, ale siła zrozumienia, że największą odpowiedzią jest stan twojego wnętrza. Świat pozostaje taki sam. Ludzie wciąż będą projekować, testować, prowokować, ale ty już nie jesteś tym samym. Teraz jest przestrzeń między tym, co się dzieje, a tym, co robisz z tym, co się dzieje. A ta przestrzeń to wolność. To tam mieszka cisza. Nie cisza pominięcia, ale cisza dojrzałości. Cisza, która widzi wszystko, ale nie musi interweniować. Która rozumie wszystko, ale nie musi naprawiać. Która czuje wszystko, ale już nie pozwala się zdominować. Carl Jung mówił, że drzewo rośnie ku niebu w takiej mierze, w jakiej jego korzenie sięgają w piekło. I ta głębia podtrzymuje prawdziwą ciszę. Bo już odwiedziłeś swoje cienie. Już stawiłeś czoła swoim bólom, już spojrzałeś w lustro w najgorsze dni i postanowiłeś trwać. I teraz po wszystkim nie musisz już niczego udowadniać. Po prostu idziesz, pewnym krokiem, spokojnym spojrzeniem, przebudzoną duszą. Siła ciszy to nie brak głosu, to świadoma obecność. To moment, gdy twoja spokój zaczyna niepokoić tych, którzy oczekiwali twojego chaosu. Gdy twoja pogoda ducha rozbraja tych, którzy przychodzili gotowi do starcia. Gdy twoja stabilność dezorientuje tych, którzy rozumieją siłę tylko jako krzyk. Ty nie krzyczysz, nie atakujesz, nie cofasz się, po prostu jesteś. I to bycie staje się twoją najpotężniejszą formą istnienia. Prawdziwa dojrzałość to wiedzieć, że możesz zareagować, ale wybierasz, by tego nie robić. Bo już rozumiesz, że nie musisz wygrywać żadnej dyskusji, ani kontrolować żadnej narracji. Już nie zależy ci na racji, zależy ci na pokoju. Już nie chcesz przekonywać, chcesz czuć. Już nie szukasz widowni, chcesz ciszy. Już nie odpowiadasz, by się bronić. Odpowiadasz tylko wtedy, gdy to konieczne. I z elegancją kogoś, kto zna siebie. Ta wewnętrzna cisza jest też tarczą, bo gdy wchodzisz w ten stan, drugi już cię nie rani. Jego słowa uderzają, ale nie przenikają. Jego nieobecności bolą, ale cię nie opróżniają. Jego czyny rozczarowują, ale cię nie łamią.
Bo część ciebie, która kiedyś reagowała, teraz obserwuje. Część, która kiedyś wybuchała, teraz rozumie. A część, która kiedyś błagała, teraz wystarcza sobie sama. Transcendencja to nie oddalenie się od świata. To być w świecie, nie będąc przez niego posiadanym. To czuć wszystko, a mimo to wybierać ciszę jako odpowiedź, bo wiesz, to, co zasługuje na odpowiedź, zostanie przez ciebie odpowiedziane obecnością, a to, co nie zasługuje, zostanie rozpuszczone w twojej eleganckiej obojętności. I wtedy wreszcie dostrzegasz, nic i nikt już cię nie zrani. Nie dlatego, że świat przestał ranić, ale dlatego, że już nie żyjesz pod kontrolą bólu. Żyjesz pod kierunkiem swojej prawdy. A ta prawda, gdy milczy, oświeca, a gdy przemawia, leczy. Spędziłeś tyle czasu, próbując chronić się przed bólem, że być może zapomniałeś, jak to jest żyć bez strachu przed nim. Tyle czasu, próbując zrozumieć, dlaczego bolało, że być może nie zauważyłeś, że ból już nie musi niczego za ciebie decydować. Był nauczycielem, tak, był znakiem, był impulsem do przebudzenia. Ale teraz może odpocząć, a ty również. Carl Jung mówił, że nie ma przebudzenia świadomości bez bólu, ale też, że ból jest jak poród nowej świadomości. I przeszedłeś już przez ten poród. Poczułeś na własnej skórze, co znaczy być rozbitym od środka, ale też poczułeś siłę odbudowy, odbudowania się, spojrzenia na siebie innymi oczami. Nie jesteś już tym samym. I dlatego nic i nikt nie zrani cię już w ten sam sposób, bo teraz to ty decydujesz. Decydujesz, co wpuszczasz i co zostawiasz. Decydujesz, co cię definiuje, a co mija. Decydujesz, co zasługuje na odpowiedź, a co zasługuje tylko na ciszę twojego nowego centrum. Jesteś cały, jesteś obecny. A twoja historia ze wszystkim, co cię zraniło, teraz zamienia się w żyzny grunt pod coś, co już nie zależy od nikogo, twoją wewnętrzną wolność. Nowe życie zaczyna się tak, w chwili, gdy przestajesz prosić o pozwolenie na istnienie. W chwili, gdy słuchasz siebie, przyjmujesz siebie, wybierasz siebie. Nie po to, by izolować się od świata, ale by integrować się z nim z większą całością, większą świadomością, większą miłością do siebie. Teraz kroczysz z pewnością, a duchy, które kiedyś cię ścigały, już cię nie doganiają. Bo teraz idziesz z przebudzoną duszą, a jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, napisz to w komentarzach. Która część tego filmu przemówiła do twojej historii? Jakiego bólu jesteś wreszcie gotów się pozbyć? Twoje dzielenie się może być światłem, które inna dusza potrzebuje dziś znaleźć. Napisz.
Podziel się. Pozwól, by to miejsce było lustrem uzdrowienia. Jeśli to ci pomogło, polub ten film. To pomoże szerzyć przesłanie do tych, którzy wciąż tkwią w cyklu bólu. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zasubskrybuj teraz kanał. Tutaj znajdziesz co tydzień głębokie refleksje, psychologiczną mądrość, stoicyzm i filozofię stosowaną w codziennym życiu, zawsze z prawdą, zawsze z duszą. I proszę, podziel się tym filmem z kimś, kto cierpi w milczeniu. Może to być przyjaciel, członek rodziny, ktoś, kto potrzebuje usłyszeć, może właśnie dziś, że istnieje droga, że jest wyjście, że ból nie jest wieczny i że istnieje tak, życie po nim, lżejsze, pełniejsze, twoje, nie. Jesteś sam i nie jesteś złamany, odradzasz się. A ten, kto odradza się ze świadomością, nigdy już nie wraca do dawnego życia, do następnego filmu. I pamiętaj, gdy stajesz się domem dla siebie, świat traci moc cię wygnać. Nic i nikt już cię nie skrzywdzi, bo teraz wreszcie wróciłeś do siebie.